Ktoś ostatnio zapytał mnie, dlaczego nie nagrywam Final Fantasy IV DS. W końcu nagrywam Shin Megami Tensei 3 Nocturne na ślepo, RPG uważanego za jednego z trudniejszych. Jeżeli nie najtrudniejszy wręcz. Więc z taką grą jak Final Fantasy powinien sobie radzić bez większych trudności. Wjechało mi to nieco na ambicje. Muszę przyznać. No, nie wszystko. Jestem człowiekiem, który naprawdę lubi wyzwania, które stawia mu gra. Nie lubi, kiedy gra jest zbyt prosta. Więc no teoretycznie to, że Final Fantasy IV DS jest grą trudną, powinno być logiczne. Tylko wiecie, logika się nie zawsze odnosi do faktu. Aha, rozumiem. Są do no aluzje. Aluzje, żaluzje, ha ha ha. Ja naprawdę chciałem nagrywać. Ale wtedy pojawiły się dwa takie frostbeasty, które strzeliły mnie Ice Stormem w kolano. Wiem, że ten żart jest nadużywany do nieskończoności wręcz. Ale sami zrozumcie. Moment, jeszcze raz. Jeszcze rozumiem, gdyby to był jeden raz. Ja sobie może przynajmniej ucieknę. Że to, że uciekniesz? Nie. A nawet jeśli uciekniesz, to na takim stanie zdrowia, że to nawet się w głowie nie mieści. Czyli teraz praktycznie muszę wyjść i się z powrotem uleczyć. Bo Phoenix Downów tutaj nie ma. A i na nadmiar kasy narzekać specjalnie nie będę. A więc myślałeś, że stąd uciekniesz. Nope. Nie oszukujmy się, potyczki, gdzie jeszcze rozumiem, żeby boss potrafił zrobić coś takiego, to okej, jestem w stanie to przeżyć. Ale zwykła potyczka losowa, która zdejmuje połowę mojej drużyny i reszcie zostawia po 200-300 HP. I może to zrobić losowo przy pierwszej swojej otrzymanej turze? Czy tylko ja dostrzegam tutaj lekką przesadę?